Wleci hejka, tutaj Sila, jest to odcinek dziewięćdziesiąty ósmy, na którym miałem zdradzić tajemnicę setnego odcinka, więc zaraz to zrobię. Mogę mówić trochę ciszej, trochę niewyraźnie, bo jest w sumie rano. E, no i tak, mogę, tak jak mówię, mogę mówić niewyraźnie, ale na początku chciałem wam podziękować za aktywność pod ostatnimi odcinkami, bo pod dziewięćdziesiątym szóstym jest bodajże osiemdziesiąt, osiemdziesiąt lajków i prawie tysiąc wyświetleń, a pod dziewięćdziesiątym siódmym sześćdziesiąt pięć lajków, więc jeszcze pięć lajków i odcinek byłby dużo szybciej. Ten nie wiem kiedy wstawię, może wstawię w środę, może w czwartek, nagrywam go we wtorek. Ale tak, jeśli pod tym odcinkiem znowu będzie siedemdziesiąt lajków, to wstawiam, e, następny odcinek, e, w następnym dniu, czyli jeśli, nie wiem, na przykład wbijecie siedemdziesiąt, e, siedemdziesiąt lajków w pierwszy dzień, czyli w środę powiedzmy, to w czwartek już macie kolejny odcinek dziewięćdziesiąty dziewiąty. Ale przechodząc do specjala z okazji setnego odcinka, setny odcinek będzie jako live. E, ten live będzie zapowiedzie-, zapowiedziany, będzie on, nie wiem, jakoś półtora godziny, będzie on potem wstawiony na kanał jako odcinek równo. No i co tam będzie na tym live'ie? Na pewno będą przynajmniej trzy nagrody dla was, które rozlosuję. E, raczej te nagrody powinny wam się spodobać. Oczywiście w zapowiedzi live'a może być też jakieś małe Q and A, że pod zapowiedzią będziecie zadawać pytania, jeśli macie jakieś do mnie. A ja na live będę starał się na nie odpowiadać, ale to wszystko powiem już w zapowiedzi tego live'a. No i ten live z okazji setnego odcinka będzie w któryś weekend, żeby było jak najwięcej osób. Miejmy nadzieję. E, no i co, przechodzimy już, wydaje mi się, że wszystko wiecie. Dzisiaj mamy sporo do zrobienia w szejku. E, zobaczymy, ile to nam daje do Kowala sto czterdzieści jeden. Ile nam jeszcze brakuje? Jeszcze jeden dzień, góra dwa brakuje i ulepszymy sobie broń, e, ósmy raz. I tak, po co, e, wbiłem jeden level, oczywiście trzysta siedemdziesiąty, pokonałem tam kilka, e, tornad, zaraz je pokażę i wydropiły mi rękawiczki. I bardzo by było dobrze, jakbym je wrzucił do kibla i byłyby one na zwiadow-, na zwiadowcę. To na pewno by mi pomogło w tym osiągnięciu, w, e, osiągnięciu legendarny towarzysz. I mam jeszcze dwa kamienie. Kamienie wrzucę dopiero jak mi się twierdza skończy budować na dziewiętnaście, żeby po prostu mieć ich więcej. E, no i żeby ulepszyć po prostu salę rycerską dwa razy, jeśli się uda. Ale dzisiaj nie wrzucimy tych rękawic do kibla. Dzisiaj wrzucimy klejnot i spłuczemy ten kibel, bo mamy już dziewięćset siedemdziesiąt, wrzucimy ten klejnot. Jutro dopiero wrzucę te rękawiczki. E, zrobimy sobie najpierw misję.
E, zaraz przejdziemy sobie, weźmiemy sobie tą misję. No i co? Co by mogło mi wypaść z kibla? No na pewno bym chciał albo hełm, albo naszyjnik, albo pas. Oczywiście na trzy cechy z miejscem na klejnot. E, ale strzelam, że to będzie, będą buty na wszystkie cechy. To, tako, takie mam przeczucie, mam nadzieję, że jest to mylne przeczucie i zobaczymy, co padnie. Rękawiczki, takie jak już mam, są ze slotem, więc sobie zobaczymy je tutaj. Jakie mam rękawiczki? No mam je dobre, więc nie wiem, czy jest sens je w ogóle zmieniać. Może je zmienię, może je zmienię. Eee, no bo tak, bo w sumie będę miał dwa epiki już do wrzucenia do kibla. Tutaj Maguś potrzebuje, e, znaczy Maguś nie potrzebuje, bo ja mu w razie czego dam swoje, jeśli będę robił osiągnięcie, ale będę miał dwa, dwie próby, żeby wylosować rękawiczki dla Szczwanej Kunegundy, więc wydaje mi się, że zmienienie tego jest bardzo dobrym pomysłem, ale zmienię to, e, te rękawiczki dopiero jak ulepszę różdżkę na ósmy poziom, bo do tego też potrzebuję, na razie jednokrotnie sobie ulepszę, bo to sam kamień, to nic nie szkodzi, ale zaraz drugi i trzeci raz ulepszę, jak już, e, będę, e, jak ulepszę już różdżkę na ósmy poziom, żeby mieć tą różdżkę już spokojnie zrobioną. I wrzucę tu jakieś, tu mam czterysta trzydzieści trzy, no trochę mi szkoda, no ale będę miał dwie szanse, żeby Szczwana dostała rękawiczki epickie, jeśli z tego nic nie siądzie. No i wrzucę mu, wydaje mi się, że ten kamień mu wrzucę, ten klejnot i będę troszeczkę lepszy. No i to chyba na tyle. Na arenie sobie zaatakujemy tutaj dla expa, tylko kogo my sobie tu zaatakujemy? Wydaje mi się, że Jeanne d'Arc. O, przegrałem, o dziwo. Tutaj nic nie mam. Dwa epiki, kurde, i dwie rękawiczki. No liczyłem bardziej na hełm jakiś. Czy na coś? No niestety, niestety. Pupile. Przejdziemy sobie do pupili, zaatakujemy tutaj ogniem. Muszę wam powiedzieć, że w świetle naprawdę dużo mi tych cytryn pada i dobrze mam rozwinięte światło. Praktycznie każdą walkę wygrywam światłem. No i zakręcimy sobie u doktora W W W. Jeśli chodzi o T V, to jest naprawdę masakra. W ogóle nie wypada ani na telefonie, ani na kompie, nigdzie nie wypada. Duże drewno może się przydać do rozwinięcia sali rycerskiej. No i poczta. Poczta tutaj e, kilka pokonałem. Na pewno pokonałem, to jeszcze było przed jakimś e, małym patchem, bo tutaj był, e, tutaj była tornado, pokonałem chwytacza rozpruwacza i było napisane tutaj, znaczy jest napisane tutaj loch, a tutaj już mam strefa mroku, więc jakiś patch miał, który to modyfikował, więc tego chwytacza już widzieliście. Gula nocnego pokonałem w taki oto sposób.
No trochę laki tutaj miałem. Psytbuma nie pamiętam, jak go pokonałem. Też dwoma hitami. Rękawiczki wypadły, chyba wszystkie po dziesięć milionów chodziły złota, więc to dobre złoto było. No tutaj miałem niezłe szczęście, tutaj sto trzydzieści trzy tysiące. E, no i pokonałem portal do piekieł. Pokonałem portal do piekieł, walnąłem gościowi pięćdziesiąt milionów trzema ciosami, jeszcze mi zostało pół H P. Nie, nie chciałbym wiedzieć, jakby on miał więcej H P, czy bym mu zjechał z trzydzieści procent, raczej mi się wydaje. E, no jeśli chodzi o klaser, to w klaserze mam już, e, dziewięćdziesiąt osiem, e, i sześćdziesiąt sześć setnych procent, więc naprawdę nieźle. E, nowy portal już atakowałem, znaczy nową postać w portalu i idzie mi całkiem nieźle. E, ale zaraz sobie przejdziemy. Dzisiaj też go zaatakujemy oczywiście. O, i tutaj mi te rękawiczki dropły za dziesięć milionów, ale wrzucę je po prostu do kibla. I to będzie dobre, bo mam dwa epiki do wrzucenia do kibla, w razie czego, jeśli by się jeden nie udał. No i będę miał równo już, żeby wrzucać same kamienie, bo będę miał sto wypełnienia i będzie mi brakowało tylko dziewięćset, czyli trzydzieści klejnotów i będę miał równo tysiąc, nie będę się z-, musiał z niczym tutaj bawić. Tutaj wygrana walka kolejna, ale to w sumie widać już po poczcie, co jest wygrane, czy nie. Ale naprawdę bardzo fajna opcja z zapisywaniem walk, to mi się naprawdę niesamowicie podoba, jeśli chodzi o ten pomysł, szczególnie jak ktoś nagrywa, żeby w razie czego, o właśnie, tutaj tego pecha sobie <laughs> zapisałem, dwadzieścia cztery tysiące zostało z dwudziestu dziewięciu milionów, więc tutaj miałem trochę unlucky, ale w końcu go pokonałem. Chyba go nie zapisałem, jak go pokonałem. <clears throat> Ale właśnie, co do tych patchów, co do tych zmian, możecie mi napisać w komentarzu, e, jak oceniacie tą aktualizację podziemia, jak wam się podoba, bo już troszeczkę pograliście na pewno w tej aktualizacji, już wiecie, jak to wygląda, więc możecie mi napisać, jak wam się podoba ta aktualizacja. Szczerze mówiąc, mi średnio nic takiego ciekawego ta gra nie wprowadza, a znaczy ta aktualizacja nie wprowadza. E, no ale zawsze to jest coś świeżego, zawsze jest coś do roboty. No i w gildii co, już przyjąłem atak, więc nie ma co tu robić. E, lochy, lochy, wydaje mi się, że zaatakujemy sobie na początku portal. Wczoraj mu zjechałem osiemnaście procent. Aj, mogłem tą drugą różdżkę założyć. Mogłem tą drugą różdżkę, za-, ale i tak mu zjechałem, tak mu zjechałem, więc, e, więc to jest smak. Będzie mi na pewno łatwiej go pokonać. Teraz wodnego... O Jezu, jaki słaby cios mu walnąłem. No jeden kryt i leży, no i dobrze. O to chodzi, o to chodzi. To jest dobre, to jest dobre. Czemu ja to chciałem zapisać? To też już sobie skasuję, przecież to jest na odcinku, to nie mam po co tego... Mam nadzieję, że to jest na odcinku, że wszystko mi się nagrywa. E, no ale zaatakujemy sobie tego rannego lwa.
Też go powinniśmy pokonać, chociaż on mi tutaj zaczyna krytykiem, a ja żadnym krytykiem go tutaj nie zaczynam. Pięć ciosów, żaden kryt, ale przejdziemy sobie teraz e, do podziemi. I chciałem sobie zostawić tą awanturniczość na, na odcinek. Miałem jej czterdzieści pięć, ale przez przypadek chciałem zebrać drewno i się pomyliłem, byłem w tym, w podziemiach i kliknąłem czterdzieści pięć awanturniczości. E, chciałem, tak jak mówię, zostawić na odcinku, ale już wam mówię, dostałem bodajże czternaście milionów expa i sześć milionów złota za te czterdzieści pięć, mm, czterdzieści pięć awanturniczości. Teraz sobie odbierzemy pięć i zobaczymy, ile dostaliśmy. Prawie dwa miliony i pół miliona złota, więc nie najgorzej. A jeśli chodzi o podziemie, no to mam serce ciemności na dziesiątym, ekstraktor dusz zbieram na dziesiąty, ale mam aktualnie na dziewiątym, władcy na siódmym, komnata ósmy, wehikuł piąty, kopalnia złota dziewiąty, trzeci trole, gladiator siódmy, siedlisko troli siódme, no i wrota podziemi siódme. I zaatakujemy sobie tutaj tego pana. Tego pana sobie zaatakujemy, jeszcze mogę go zaatakować jeden cały dzień i trzy razy w następnym dniu i będę musiał poszukać kogoś nowego do ataku, albo może ktoś z gildii mi podeśle, chociaż tam kilku mam na sto czterdziestym poziomie, ale nie jestem pewny, czy dam im radę. No ale to zobaczymy, zobaczymy w praniu, jak to wyjdzie jutro, bo to już jutro będę musiał nowego gościa atakować w portalu. Więc e, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Ale żem spieprzył. Ale żem to spieprzył. No dobra, <laughs> no to jednak będę mógł więcej dni zaatakować <laughs> tego gościa. No to nie ma problemu. To jeszcze ile go będę mógł? Dwa dni zaatakować, <laughs> więc nie ma z tym problemu. No trochę fail, trochę mi głupio, że to zrobiłem, no ale trudno, zaatakujmy sobie jeszcze tutaj w twierdzy. <clears throat> Aż kurde mnie gardło coś boli. E, właśnie, podwyższymy sobie poziomy pomocnikom, bo mogę im podwyższyć jeden poziom. I resztę sobie pojedziemy w inteligencję. Ile nam zostało? Akurat na trzy punkty. Więc ostatni odcinek to było dwadzieścia cztery tysiące inteligencji, już mamy prawie dwadzieścia tysięcy, e, dwadzieścia cztery tysiące i sto inteligencji. E, plus te rękawiczki, jeśli ja założę, to na pewno będę miał około dwudziestu czterech dwustu, gdzieś tak mi się wydaje. Może niecałe dwieście. No ale nie mam już złota, żeby tutaj, e, poszukać sobie w e, twierdzy, więc zaatakuję. Znaczy, pominę sobie kilka misji, Jezu, ja już nie wiem, co gadam. E, pyk. Niezbyt dużo, bo szkoda na to klepsydr. Klepsydry się na pewno przydadzą w innym czasie. Czy to warto sobie zostawić? W razie czego zostawię, jeśli by mi jutro nie chciało nic wypaść.
E, no i tak, puścimy sobie tutaj misję jakąś, oczywiście na golda. No i postaramy się tutaj poszukać jakichś łatwych do ataków panów. No ten raczej na plus nie wyjdziemy, ale zawsze zaatakujemy. Eee, żeby nic nie robić, to zaatakujemy sobie go. Tutaj wyjdziemy też na minus chyba, no ale trudno. Trudno już się mówi. Eee, no i co, może już nie będziemy więcej atakować, zagramy sobie u hazardzisty za jeden milion i postaramy się podnieść cecha. Ostatnio strasznie dużo wygrywam u hazardzisty, dzięki temu podnoszę kilka punktów. No teraz przegrałem, więc nie będę starał się więcej, żeby nie, nie, nie przepaścić tego, co wygrałem. E, ale naprawdę, jak miałem na przykład siedem milionów, postawiłem trzy miliony, wygrałem i mogłem po-, sobie podnieść inteligencję i często tak robiłem, jak mi zostawało na koniec dnia jakieś cztery miliony, to sobie grałem dwa razy i miałem darmową cechę praktycznie. No trzeba, trzeba mieć po prostu farta. Akurat ostatnie dni miałem tego farta i udało mi się to wszystko zrobić. No ale to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli się spodobało, łapka w górę, no i oczywiście subskrypcja. No i do następnego razu. Siemanko.